Cześć Karol, widzę, że masz ochotę na Finlandię.
Wiesz co, wolę polskie trunki.
Tak? Tak?
Tak, moja krew, wiesz, woli nasze, regionalne, ale słuchaj, Finlandia, generalnie maszyny polskie.
Aha. Mhm. Mhm.
Ciekawy pomysł na ekspozycję na targach Agrotech.
Aha.
Ty już też chyba coś o tym słyszałeś.
Dokładnie.
Firma Euromilk pokazała maszyny tutaj, które są już sprzedane.
Mhm. Tak jest. I wszystkie są sprzedane gdzieś na rynek eksportowy, bo...
Wszystkie sprzedane na rynek eksportowy. Ja się przy tej zatrzymałem, no bo jest największa.
Tak. Aha. Aha, rozumiem, rozumiem.
Najbardziej w oko wpadła.
No bo tak, bo na Polagrze premiery, jak relacjonowaliśmy maszyny, pokazane maszyny przez Euromilka, to były premiery stricte w Polsce robota Lizard do zbierania paszy i także rozrzutnika.
Tak, to co prawda nie był to ten rozrzutnik, bo ten jest ze ścianami w kształcie litery V, ale też no, maszyna niezwykle ciekawa.
Tak. Robiąca wrażenie. Tak.
3 osie, 24 tony ładowności technicznej, ale już wiemy, że pracują z nimi na 36 tonach nic się nie dzieje.
A, że może więcej.
Słuchaj, dobra, patrz, mamy...
No tak, i tam były premiery, a tutaj są, pokazuje Euromilk, że są dużym eksporterem, do 30 krajów wysyłają swój sprzęt.
No właśnie. I co mamy?
No i do jakich krajów?
Finlandia.
Do jakich krajów poszły te maszyny?
Tutaj, okej. Tutaj nie ma żadnej, tak?
Tak, tu nie ma.
Nalepki, ale mamy dalej.
Robert Lizard, premiera zeszłej jesieni na targach Bauma w Monachium.
No i kto kupił? Jakiś szwajcarski Bauer.
Jakiś <laughs> tak, dokładnie. Myślę, że będzie zadowolony.
Tak, dalej. A słuchaj, tych lizardów, co ciekawe, one są od niedawna. Już nam tu powiedzieli, że około 20 sztuk poszło.
20. Na cały świat.
Tak.
Ale też i do Polski słyszałem.
Tak, no ciekawe, bardzo fajnie jest. Co dalej? Wóz paszowy, HD+, Wielka Brytania, sprzedane. No, także Brytyjczycy będą karmić.
No, powiem szczerze, że rozmach firmy Euromilk robi wrażenie i ja jestem bardzo zadowolony, że takie firmy powstają, które robią dobre jakościowo rzeczy, bo z tego co wiem, Euromilk wcale nie jest tańszy od tych importowanych, bo te rzeczy są naprawdę jakościowo dobre i tym próbują jakby zawładnąć rynek.
No, wygląda na to, że są niezłe, skoro taki jest eksport, tak?
Że się uda.
I kupują je firmy, kupują je rolnicy z krajów, w których, nie oszukujmy się, tego typu maszyny są, tak?
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
I są produkowane.
Marki, które mają o wiele dłuższą tradycję, a jednak mimo wszystko wybierają Euromilka.
Także no, ciekawe i brawo.
Fajnie.